Niedzielna impreza była częścią projektu pod nazwą Więź w działaniu i miała na celu nie tylko zachęcenie do aktywnego spędzania czasu, ale przede wszystkim do zacieśniania więzi rodzinnych.
A myślę, że to jest fantastyczny pomysł, żeby wykorzystać rodzącą się modę, bo to jest taka rodząca się moda na aktywność jakąś fizyczną, ale w naszym przypadku to akurat to jest zupełnie, bym powiedziała, na końcu, a bardziej chodzi o budowanie więzi przez wspólne działania. I zdaje się, że łatwiej zrobić to przez wspólny bieg niż, nie wiem, wykłady i prelekcje. I tak w projekcie zaplanowaliśmy. To jest taki projekt gminy Stalowowolskiego Ośrodka Wsparcia Interwencji Kryzysowej i MOPS-u do Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej i nazwaliśmy go Więź w działaniu. No i staramy się właśnie w działaniu budować więzi rodzinne, też trochę jako profilaktyka przemocy w rodzinie. Bardzo byłoby dobrze, żeby to był jakiś początek też pewnej mody, właśnie żeby biegały całe rodziny, żeby biegali ojcowie, mamy z dziećmi, dzieci, rodzeństwa, no w każdej możliwej konfiguracji. To zdecydowanie buduje relacje, bo relacje się nie buduje przez gadanie, za przeproszeniem, o tym, że trzeba, tylko w tym, żeby to robić po prostu.
Do biegu, którego start wyznaczono nieopodal siedziby Nadleśnictwa, stanęło około 30 ojców wraz ze swoimi dziećmi. Biegowi tatusiów kibicowały mamy, a nad wszystkim czuwali organizatorzy, m.in. Stanisław Anioł z Katolickiego Klubu Sportowego „Victoria", który był niezwykle zadowolony, że właśnie takie inicjatywy biegowe powstają w naszym mieście. Być może te maluchy uczestniczące w biegu w przyszłości będą trenować lekkoatletykę i taką też nadzieję mają przedstawiciele stalowowolskich klubów sportowych, przyjmując zaproszenie do współorganizowania biegu. Trasa biegu została wyznaczona przez tereny leśne, a jej meta usytuowana została na stadionie Parafialnego Klubu Sportowego „San" przy ulicy Kusocińskiego. Sama trasa liczyła około 3 km i została podzielona na 3 etapy ze względu na wiek dzieci. Dodatkowo wbiegając na teren stadionu, uczestnicy mieli do pokonania jeszcze 400 metrów. Bieg można było ukończyć nawet trzymając dziecko na rękach, byle tylko dobiec do mety. Zwieńczeniem imprezy była wspólna zabawa przy ognisku, którą zorganizowali harcerze. Organizatorzy mają nadzieję, że podobne biegi staną się w Stalowej Woli tradycją, tym bardziej, że ostatnio bieganie jest w modzie, a imprezy tego typu organizowane są w całej Polsce.